Tragedia rozegrała się w malowniczym regionie Kampania, gdzie sielanka południowych Włoch została brutalnie przerwana przez nieszczęśliwy wypadek na popularnej kolejce górskiej. Cztery osoby straciły życie, a jedna doznała poważnych obrażeń, gdy wagonik, którym podróżowali, runął w dół. W czwartek włoska agencja ANSA przekazała te przygnębiające wieści, które zaskoczyły zarówno mieszkańców, jak i cały kraj. Wynurzający się spośród niebieskiego nieba silny wiatr okazał się być bezlitosnym katarem dla pasażerów kolejki linowej łączącej miasteczko Castellammare di Stabia z majestatycznym szczytem Faito. Wiatr ten był tak potężny, że doprowadził do tragedii, o której mówi teraz cała Italia. Luigi Vicinanza, burmistrz Castellammare di Stabia, z żalem podzielił się informacją o zerwanej linie kolejki z zebranymi dziennikarzami. W chwili dramatu kilkunastu pasażerów oraz maszynista byli świadkami przerażających momentów. Publiczna rozgłośnia Rai jeden niezwłocznie udostępniła nagranie akcji ratunkowej w mediach społecznościowych. Serca obserwatorów ścisnęły się na widok ludzkich sylwetek opuszczanych na linach z rozbitego wagonika. Pomimo desperackich wysiłków ekip ratunkowych, radio poinformowało o tym, że tylko część obecnych w wagoniku osób została ewakuowana. Przelot helikoptera nad miejscem tragedii wywoływał dreszcze strachu, jedna z poszkodowanych osób została nim przewieziona do szpitala. Stan tej osoby był oceniany jako bardzo ciężki, walka o życie trwała. Chociaż temperatura emocji była wysoka i wszyscy zadawali sobie pytanie, jak mogło do tego dojść, burmistrz Vicinanza starał się uspokoić mieszkańców i media, podkreślając fakt regularnego przeprowadzania testów bezpieczeństwa dotyczących kolejki. Zapewniał on także o dobrym stanie technicznym urządzenia przed nieszczęśliwym incydentem, czynniki te miały zapewniać bezpieczną podróż nad przepięknymi krajobrazami Kampanii. Jednakże pomimo tych środków ostrożności los postanowił inaczej, a mieszkańcy Włoch muszą teraz zmagać się z bolesnymi skutkami jednej z najbardziej tragicznych katastrof w swojej historii.